Dzień dobry, witam wszystkich oglądających. Z tej strony Magdalena Więckowska. Naszym dzisiejszym gościem Naszym dzisiejszym gościem jest profesor U A M, doktor habilitowany Jakub Isański z Zakładu Studiów nad Dynamiką Społeczną Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmawiać dzisiaj będziemy na temat roli religijności i wiary osób mieszkających i pracujących na terenach wiejskich. I zaczniemy może od takiej podstawowej kwestii. W ostatnich latach dyskutuje się coraz więcej na temat religijności i wiary Polaków i roli Kościoła też w polskim społeczeństwie. I tutaj moje takie pierwsze pytanie. Czym jest i jakie tak naprawdę znaczenie ma religijność, wiara według pana profesora dla osób mieszkających i pracujących od pokoleń na terenach wiejskich?
To znaczy, może ja powiem taką rzecz na początku, jeżeli chodzi o wiarę w ogóle, czy wiarę na terenach wiejskich w szczególności. Generalnie rzecz biorąc, mamy w ostatnich latach do czynienia z takim trendem spadkowym. On jest widoczny w różnych badaniach społecznych, które pokazują, że wiara na wsi jest, można powiedzieć trochę kolokwialnie, zawsze wyżej reprezentowana w uczestnictwach w praktykach religijnych niż wśród ludzi, którzy mieszkają w mieście. Natomiast w ostatnich latach rzeczywiście jest widoczny tutaj spadek. I to, co można powiedzieć o tym jeszcze, zanim przejdziemy do zastanawiania się nad tym, z czego to się wiąże, to jest też istotne, żeby sobie uświadomić, że samo rozgraniczenie pomiędzy wsią i miastem też w ostatnich latach jest dość płynne, ponieważ mamy do czynienia z takim zjawiskiem, szczególnie wokół dużych miast, że coraz więcej osób wyprowadza się z miast albo zamieszkuje na przedmieściach, albo w ogóle, że zaczynają funkcjonować na przykład w okolicach Poznania, gdzie, gdzie mieszkam, takie miasta, kiedyś to się mówi o satelickie, czy, czy jakieś właśnie takie podmiejskie ośrodki, gdzie po prostu bardzo dynamicznie one się rozbudowują i w, w tej sytuacji ktoś, czy coraz więcej osób tak naprawdę mieszka w odległości kilkunastu, kilkudziesięciu kilometrów od miasta, ale pracuje w tym, w tym dużym mieście, a zatem ta granica pomiędzy wsią i miastem ostatnio staje się coraz, coraz bardziej płynna. I tu jeszcze jedna taka rzecz, o której też na wstępie chciałbym dodać, że pomiędzy, ze względu na wiek, pomiędzy ludźmi, którzy są młodsi i tak jakby z definicji powiedzmy bardziej mobilni, bardziej gotowi, otwarci na to, żeby zmienić miejsce zamieszkania właśnie, czy to się do miasta przeprowadzając, czy nawet na jakieś większe odległości, ta sprawa religijności też wygląda odmiennie niż wśród ludzi, którzy są już w tym wieku bardziej dojrzałym, czy, czy takim bardziej już przypisanym do jakiegoś konkretnego miejsca.
No właśnie, bo to jest taka mm, ciekawa sprawa. Wtedy, kiedy przygotowywałam się do naszej rozmowy, też analizowałam różne dane statystyczne na temat religijności Polaków i taką cechą charakterystyczną jest fakt, że wtedy, kiedy ta rola religii czy wiary, ona jest przedstawiana w badaniach statystycznych, to wtedy jakby jest ten taki ogólny obraz i często właśnie jakby badacze skupiają się na tym, co się dzieje w miastach, bo rzeczywiście ten proces sekularyzacji w miastach jest bardzo widoczny. Natomiast brakuje takich badań, które skupiałyby się na roli religijności tylko, tylko na wsiach. I właśnie z czego to wynika? Bo ostatnie takie tak naprawdę najświeższe badania C B O S-u pochodzą z dwa tysiące czternastego roku. Z czego to wynika? Czy, czy to może nie jest kwestia interesująca dla badaczy, czy może, może nie widać takich zmian i to nie jest jakoś tak kuszące badawczo?
No, wydaje mi się, że to jest generalnie dość duży wstyd dla badaczy, że się zajmują tylko miastem, a wieś tak trochę pomijają, ale mogę tutaj od razu odpowiedzieć właściwie, jak mi się wydaje, dlaczego tak się dzieje. Tak jak już wcześniej powiedziałem, wieś ze względu na swoją taką bardziej tradycyjną formę życia, przypisanie do ziemi, także taką rozumianą po prostu najbardziej dosłownie, że z pokolenia na pokolenie, od zawsze tutaj mieszkałem, moja rodzina od zawsze tu mieszkała, jeżeli jestem ze wsi. I to oznacza, że właściwie, oczywiście w ogromnym uproszczeniu, no można powiedzieć, że wiadomo, czego się spodziewać po wsi, tak? I te, te wskaźniki, chociażby o których mówimy religijności, one, tak jak mówiłem, jest widoczny trend spadkowy, ale on jest o wiele słabszy niż wśród tych, którzy mieszkają na wsi, w miastach. Natomiast w miastach no, ludzie zmieniają miejsce zamieszkania, przeprowadzają się, są młodzi, poszukują innego miejsca zamieszkania, nawet w obrębie tego samego miasta i to wszystko sprawia, że gdybyśmy na przykład spojrzeli na parafię jako na taką jednostkę, która no, wykazuje się jakąś stabilnością, czy tworzy jakąś strukturę w sensie terytorialnym i też ludzie, którzy przy parafii chodzą do kościoła, czy uczestniczą, nie wiem, w jakimś festynie, czy w jakiejś grupie parafialnej i tak dalej, i tak dalej, to jeżeli mówimy o tych parafiach, które są w mieście, to one mają o, większy, o wiele większy problem z tą mobilnością ludzi, to znaczy z tym, że ludzie są, ale niekoniecznie będą w przyszłym roku, bo na przykład wynajmowali mieszkanie, albo bo na przykład się przeprowadzają, albo bo na przykład, tak jak tutaj już rozmawialiśmy, nie chodzą do kościoła. Trudno też sobie tak od takiej strony rynku mieszkaniowego wyobrazić wynajmowanie domu czy gospodarstwa na wsi. Tak? Tam się po prostu mieszka, jest się właścicielem. Natomiast w miastach jest to naprawdę powszechna forma zamieszkiwania, w której po prostu ktoś wynajmuje i jest mniej lub bardziej, ale tymczasowo. Tak? Tymczasowość nie sprzyja życiu parafialnemu, czy jest takim dość poważnym wyzwaniem dla, dla religijności. Zresztą też tutaj tak na marginesie tylko można wspomnieć o tym, zjawisku, ktoś to opisał przed kilku laty, tak zwanego churchingu, czyli tego, że ludzie w miastach mają na tyle dużą możliwość, różnorodność kościołów, nie wiem, duszpasterzy, jakichś stylów, które im odpowiadają, że wybierają sobie ten kościół, który im najbardziej odpowiada, co jest, tak jak powiedziałem przed chwilą, kolejnym wyzwaniem dla jakiejś stabilności i tego, tego życia religijnego, które, które o tyle jest bardziej wtedy przewidywalne. Natomiast na wsi tutaj oczywiście ta, dlaczego, to tak jak drugie wytłumaczenie po tym pierwszym, czyli że, że być, być może wieś jest bardziej przewidywalna pod tym względem i tak sobie badacze mogą myśleć, że no niekoniecznie tam coś ciekawego się, się wydarzy. Może też to wynikać z tego, że jest ogromny odpływ ludzi też ze wsi, tak? To znaczy się w ogóle mamy do czynienia w tej chwili z depopulacją Polski, taką bardzo przyspieszającą. I wiele obszarów wiejskich, czy też nawet niewielkich miasteczek, one się wyludniają po prostu, więc jest w nich mniej ludzi, szczególnie ludzi młodych, co sprzyja, no, gdyby tak patrzeć na to od takiej strony badania religijności, jakimś tradycyjnym czy, czy utrwalonym postawom, czy, czy, czy takim wzorom postępowania, no więc o tyle jest to po prostu obszar być może mniej, mniej atrakcyjny badawczo i, i też poznawczo. Natomiast w miastach rzeczywiście dużo się dzieje, jest ta migracje przejazdowe w ostatnich latach, także migracje przejazdowe z zagranicy, z kierunku wschodniego. To wszystko tworzy taką bardzo interesującą, można powiedzieć, substancję badawczą, która, która domaga się opisu i właściwie tutaj dość łatwo o takie pytania, na które jeszcze nie ma, nie ma odpowiedzi. Takie pytania oczywiście badacze sobie stawiają.
Mhm. Pan profesor odwołał się też do kwestii tego, że miasto jest jakby trochę takim bardziej płodnym, płodną przestrzenią do, do badań, bo rzeczywiście widać tą dynamikę, widać te różne zmiany i to rzeczywiście z punktu widzenia badacza jest rzeczywiście czymś bardzo, bardzo interesującym. Ale z drugiej strony na wsiach występują też takie jakby mało znane zjawiska, elementy. Przykładem mogą być na przykład szeptuchy, które, które są jakby takim, takimi osobami, które funkcjonują gdzieś na granicy właśnie religii chrześcijańskiej i, i takich praktyk pogańskich, można powiedzieć. Nie jestem religioznawcą, więc może używam tutaj nie, niezbyt precyzyjnego terminu, ale właśnie chciałam o taką rzecz dopytać pana jako badacza społeczeństwa. Jak to jest z tą religią, zwłaszcza właśnie na tych terenach wiejskich? Czy ona jest traktowana bardziej jako tradycja, jako coś, co rzeczywiście pokolenia przyjmują, nie chcę powiedzieć bezrefleksyjnie, ale jako, tak, jako właśnie tak, taką, taki element tradycji? Czy może jest to wybór świadomy, poprzedzony taką własną refleksją, czy może z trzeciej strony ma to znamiona takiego rytuału, gdzieś takiego myślenia magicznego? Jakby, jakby pan profesor mógł to skomentować.
Mhm.
Rozumiem. No tutaj nie do wszystkiego będę w stanie się odnieść na temat szeptuch, nic niestety, ponieważ to, to, to nie jest mój obszar zainteresowania, ani nawet chyba też nie nasz obszar, nie nasz obszar taki geograficzno-przestrzenny, w sensie tutaj Poznania i Polski Zachodniej, z której pochodzę. Według mojej najlepszej wiedzy to zjawisko nie występuje lub w formie zupełnie marginalnej. Jeżeli chodzi o obszar socjologii, bo, bo to jest mój, mój obszar specjalizacji, to, to generalnie wydaje mi się, że tutaj byłoby sensowne przywołanie tego rozgraniczenia pomiędzy sacrum i profanum, tak? Gdzie ta sfera sacrum dotyczy tego, co gdzieś tam wymyka się mojemu i oglądowi, i takiemu możliwości, takiej możliwości wytłumaczenia. I tutaj wchodzi właśnie, właśnie religia i dość dobre, jeżeli mówimy o obszarach wiejskich i tym, w jaki sposób wygląda życie na obszarach wiejskich, dość dobre takie zakorzenienie religii i wszystkich rytuałów cyklu roku liturgicznego na przykład i poszczególnych świąt w tym, w jaki sposób wygląda życie na wsi, ze względu na pory roku na przykład, albo to, w jaki sposób też w sensie na przykład publicznym celebruje się uczestnictwo w różnych nabożeństwach, nie wiem, procesjach na przykład, czy, czy takich mszach, na których po prostu spotyka się wszystkich sąsiadów, bo, bo tak po prostu jest na wsi, przecież w niektórych tutaj obszarach, mam na myśli szczególnie południowo-wschodnią Polskę, z badań społecznych wynika, że jest poziom powyżej siedemdziesiąt procent ludzi, którzy deklarują, że co niedziela są w kościele. No to oznacza, że w zasadzie prawie każdego, jak idę do kościoła, mogę spotkać i to wtedy staje się nie tylko tym, tą, tą sferą religijną, gdzie, gdzie ja uczestniczę w celebrowaniu mojej, moich osobistych wierzeń, ale także okazją po prostu do spotkania innych ludzi, do tego, żeby się pokazać, do tego, żeby być zobaczonym, do tego, żeby porozmawiać z nim, z innymi i tak dalej, i tak dalej. Więc ta forma takiej tradycji, która jest przyjmowana z pokolenia na pokolenie, ona oczywiście bardzo dobrze wpisuje się w taki rytm po prostu życia na wsi, gdzie tak jak wcześniej mówiłem, to, to ziemia jest przekazywana z pokolenia na pokolenie, ten styl życia, zajęcia i takie reguły dotyczące życia codziennego, po prostu one na wsi dobrze, dobrze pasują do, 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 do całokształtu. W mieście jest to o wiele bardziej taka złożona sprawa, no bo w mieście w tej chwili trudno sobie wyobrazić po jakimś, po, poza pojedynczymi przypadkami sytuację, że ktoś przekazuje z pokolenia na pokolenie, nie wiem, zawód, czy, czy warsztat, czy jakieś narzędzia, czy jakiś styl życia. To wszystko jest o wiele bardziej teraz otwarte, jeżeli chodzi o możliwości płynne. No i teraz jeżeli zastanawiamy się, a co to właściwie ma wspólnego z religią, no to też można sobie to, to samo pytanie zadać w odniesieniu do religii, czy i tak nie dzieje się, jeżeli chodzi o religię. Mówiłem o tym, że wybieramy kościół, ale na przykład badania, znaczy kościół, do którego chodzimy, bo no, na przykład ksiądz opowiada ciekawe kazania, ale na przykład badania na temat migracji pokazują, że jest jakaś część, jakiś odsetek migrantów, którzy wyjeżdżając za granicę na przykład zmieniają wyznanie, ze względu na przykład na współmałżonka, partnera albo po prostu miejsce, w którym się znajdzie, więc to też traktowane jako taki mechanizm adaptacji do warunków takich zewnętrznych, w których przychodzi nam żyć. I tu jeszcze może jedną taką rzecz powiem, jeżeli chodzi o, o tą religię, bo badania pokazują, pani tutaj się odwoła do, do tych wyników sprzed kilku lat, ale to też jest takie zjawisko, które, które jest obserwowane przez badaczy. Ono dotyczy tego, że pewna część ludzi, jeżeli mówimy o tych, którzy są ludźmi, deklarują, że są ludźmi wierzącymi w mieście, to jest to już większość, deklaruje, że wprawdzie są wierzący, ale dodają na swój własny sposób. I to oznacza, że na przykład, okej, to mi pasuje, ale tamto niekoniecznie, albo że dzisiaj tak, ale jutro nie wiem. I to staje się już nie tyle sferą tradycji, tradycji, która jest o tyle wygodna, że odpowiada nam na prawie wszystkie, większość pytań, które możemy sobie zadać, tak? Co będzie jutro, jak będziemy się w przyszłym tygodniu, w przyszłym miesiącu zachowywać, na co możemy liczyć, jak powinniśmy do poszczególnych świąt podchodzić. One są po prostu cyklicznie takie same. Natomiast jeżeli mówimy o tym, tej sferze wyboru, czy tej otwartości, która jest charakterystyczna dla życia w mieście, no to jest oczywiście o wiele bardziej złożone, no bo mając możliwość wyboru, gdzieś tam część ludzi przynajmniej tego, ten wybór tak właśnie rozumie, że nawet w obrębie religii, czy, czy dogmatów, czy jakichś przykazań, czy przestrzegania pewnych reguł, a innych nie, dokonują sami, sami po prostu osobistych wyborów.
Jeśli na przykład już porównujemy miasto i wieś, bo rzeczywiście jakby nie sposób, nie sposób uniknąć tego typu porównań, bo stwierdzenia na temat jednego obszaru jakby są bardziej uwypuklone w świetle drugiego, ale jak współczesna socjologia postrzega, jak ujmuje osoby, mówię tutaj o rdzennych osobach wsi, które mieszkają na wsi, które rzeczywiście pracują na wsi, jak ujmuje współczesna socjologia tą grupę społeczną? Mam na myśli tutaj w takim wymiarze światopoglądowym, w wymiarze właśnie związku z, z religią.
No to też jest takie dość otwarte pytanie, no bo po pierwsze, już o tym mówiliśmy, że jest jakiś odsetek, zdaje się, że jest w tej chwili kilkanaście procent tych, którzy mieszkają na wsi, ale się tam nie urodzili, czyli gdzieś tam te wsie też się rozbudowują, jakieś takie quasi podmiejskie style życia się tam pojawiają. To po pierwsze. Po drugie, wśród mieszkańców wsi także jest ogromne zróżnicowanie, jeżeli chodzi o to, kto właściwie mieszkając na wsi, w taki sposób też tej na wsi żyje, że ta wieś daje mu miejsce pracy, jakiś, jakiś taki szerszy kontekst, w którym on funkcjonuje. Również mieszkańcy wsi, a to szczególnie dotyczy ludzi młodych, którzy mieszkają na wsi, stają się podobnie mobilni jak, jak ich rówieśnicy mieszkający w mieście, a więc też dojeżdżają bliżej lub dalej do pracy. To jest też praca w jakichś zakładach przemysłowych, czy w jakiś sposób, który jest po prostu o wiele mniej niż przy pracy związany z ziemią. I to wszystko oznacza, że tak naprawdę, jeżeli myślimy o mieszkańcach wsi jako takiej kategorii zbiorowej, To wydaje mi się, że, że po pierwsze należy zaznaczyć, że jest to, znaczy, że nie ma jakiegoś przeciętnego, standardowego mieszkańca wsi, tak? Że możemy mówić na przykład o zróżnicowaniu ze względu na, na wiek, o którym już wspominałem, albo ze względu na miejsce, o, o którym mówimy, na przykład ta południowo-wschodnia część Polski, w której jeżeli mówimy o religijności, jest po prostu o wiele bardziej religijna, mówimy też o mieszkańcach wsi, niż na przykład północny zachód Polski, okolice tutaj Szczecina, czy, czy generalnie rzecz biorąc tak zwane ziemie zachodnie są zdecydowanie mniej religijne niż, niż te obszary południowo-wschodnie. Więc znowu, jeżeli się zastanawiamy mieszkańcy wsi, czyli właściwie kto, albo czyli właściwie jacy, no to to jest taka kategoria, która jest dość mocno wewnętrznie zróżnicowana. Natomiast nie, nie, nie oznacza to, że tutaj nie możemy czegoś o, o nich, takiego wspólnego mianownika używając, że nie możemy czegoś powiedzieć, bo wydaje mi się, że to jest właśnie to, co, co tutaj powinno być może podkreślone albo w taki sposób, żeby to było zapamiętane, że rzeczywiście badania socjologiczne pokazują, że mieszkańcy wsi deklarują, że są bardziej religijni niż ludzie mieszkający w mieście. I tutaj oczywiście mogą być różne tego przyczyny, natomiast fakt jest taki, taki właśnie.
A z czego to może wynikać, że e, mieszkańcy wsi deklarują siebie jako bardziej religijnych? Czy e, to może na przykład wynikać z tego, że mm, no na przykład e, na wsi nie jest się anonimowym, tak samo jak te, te, w odróżnieniu do miasta, i może tutaj wynika, nie wiem, jakiś taki strach, że no dobrze, będę chodził do kościoła, bo, bo po prostu nie chcę jakby um, odróżniać się od mojej wspólnoty.
Mhm.
Czy może są jakieś inne przyczyny ku temu, że, że osoby na wsi jednak deklarują się jako bardziej religijne?
Mhm. Przyczyn może być oczywiście bardzo wiele, choćby ta, o której Pani wspomniała, czyli tak zwana nieformalna kontrola społeczna. Znaczy robię coś, bo inni też tak robią, a jakbym tego nie zrobił, to co oni sobie pomyślą. To po pierwsze, ale po drugie też to, o, o czym też tutaj rozmawiamy, czyli to przywiązanie do ziemi, do jakiegoś określonego trybu życia, do też takiej tradycji, która jest rozumiana jako regulator życia społecznego nie tylko w obrębie tej sfery sakrum, o której rozmawiamy, ale także rozmaitych innych takich zachowań życia codziennego, jak na przykład, nie wiem, większa otwartość na życie sąsiedzkie, czy, czy też w ogóle zainteresowanie na przykład takim, że dzieci na przykład się o wiele bardziej w sąsiedztwie ze sobą bawią, czy spędzają czas. Coś takiego w mieście jest po prostu nawet z powodu innej organizacji przestrzeni mniej lub w ogóle niemożliwe po prostu. Więc to, to życie na wsi po prostu wygląda inaczej niż, niż życie w mieście, a, a to, czy na ile jest to wpływ innych, na ile to są moje przekonania, na ile to zależy od tradycji, na ile to zależy od tego, że, że tak jak już tutaj wspominałem też, ten, ten, to organizacja roku, pór roku, organizacja roku liturgicznego, to wszystko tworzy jakąś taką pewną całość i odbywa się cyklicznie i w jakiś sposób reguluje życie na wsi, to także może być jedną z przyczyn.
Tak, bo rzeczywiście y, brak poczucia bycia anonimowym wpływa na to, że człowiek y, z pewnością czuje się mniej samotny, ta wspólnota jest bardziej ścisła y, i, i też na pewno ma to, ma to duży związek z, z tą wspólnotą y, religijną, jaka, jakakolwiek by to oczywiście religia nie była. Y, Wspominaliśmy jeszcze w trakcie właśnie tej naszej, tej naszej rozmowy na temat, na temat potrzeby poczucia bycia w grupie. I myślę, że ten argument, on bardzo się tyczy, zwłaszcza młodych ludzi. Jak to jest właśnie z punktu widzenia obserwacji socjologów z młodymi ludźmi na wsiach? Wiadomo, że jest ten odpływ, że oni często migrują do miast, nie chcą wracać na wieś, chcą zmienić gdzieś swój tryb życia. Ale jak to jest? Czy oni rzeczywiście jakby przyjmują tą religijność po swoich rodzicach, dziadkach jako element tradycji, czy już tutaj bardziej jest taki afront, oni chcą, oni chcą bardziej podejmować tę decyzję świadomie?
No tutaj muszę przyznać, że mam też ograniczone kompetencje, żeby na temat młodzieży na wsi się wypowiadać, ponieważ żadnych badań na ten temat nie prowadziłem, a jedynie mam dostęp do tych, które, które inni prowadzą, a po drugie też, tak jak chyba też to Pani zaznaczyła na początku, dość trudno aktualne wyniki badań y, takich socjologicznych w tym zakresie. Natomiast tak, po pierwsze bez wątpienia należy zauważyć, że tutaj w ogóle to wszystko, o czym rozmawiamy, opiera się na jakichś takich zewnętrznych wskaźnikach, tak, że ludzie gdzieś idą, coś robią albo ewentualnie ich deklaracjach, ale przecież jeżeli mówimy o sprawie religii, czy przekonań religijnych, czy wiary, no to to jest też tak naprawdę sprawa moja osobista, czy każdego z nas, czy jest człowiekiem wierzącym, jeżeli jest to, to dlaczego, czy w ogóle sobie takie pytania zadaje. I może być też jeszcze jedna przyczyna, dla której, jeżeli mówimy o religijności na wsi, to ona wygląda inaczej, po prostu, że, że odpowiada potrzebom ludzi i te potrzeby niekoniecznie muszą być społeczne, ale indywidualne. Natomiast wracając do, do tego głównego pytania, o którym Pani wspomniała, czyli młodzieży, ja może odniosę się jeszcze do do takiego tematu dotyczącego właśnie wspomnianej przeze mnie depopulacji. To znaczy się, mamy w tej chwili w Polsce sytuację taką, że generalnie rzecz biorąc ludzi młodych jest coraz mniej. Gdyby to odnieść na przykład do skali urodzeń, którą mamy teraz w porównaniu do tego, co było trzydzieści lat temu, w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, to rodzi się tylko połowa tej liczby dzieci, co jeszcze w poprzednim pokoleniu. Więc to oznacza, że jakby w ogóle już w tej chwili jest mniej ludzi niż było, w dalszej konsekwencji, czyli w kolejnych pokoleniach będzie jeszcze radykalnie mniej. I to też, jeżeli mówimy o tym temacie religijności czy życiu na wsi, oznacza, że generalnie wieś jest coraz starsza, że ludzie młodzi, nawet jeżeli są, rodziny na, na wsiach póki co nadal są bardziej liczne niż rodziny w miastach, ale też są o wiele mniej liczne niż było w poprzednim pokoleniu. I więc ludzie <clears throat> młodzi czy dzieci, jeżeli jeżeli w ogóle są, no to jest po prostu mniej, więc być może to, to też wpływa na to, że że jakoś bardziej ta, to podejście może być, nie wiem, indywidualne w parafiach, czy, czy w wykonaniu księży, gdzieś tam też być może ma to znaczenie. I też tutaj taka rzecz, o której chyba jeszcze nie wspomnieliśmy, a na pewno ona ma znaczenie chociażby jeżeli chodzi o formułę naszej komunikacji, czyli wszelka zdalność, internet i nowe technologie. Chyba w tej chwili, nie wiem, wydaje mi się, że wszystkie parafie mają strony internetowe, czy jakoś się komunikują z ludźmi przez rozmaite właśnie internetowe narzędzia. Może to być też taki, taki element, który sprawia, że ludzie mają poczucie, że okej, jest ciężko, jest izolacja, kwarantanna, czy w ogóle z kościołem jest teraz ryzykowna sprawa, żeby tam pójść, no ale dzięki temu, że, że mamy jakieś internetowe narzędzia, to, to ludzie też z tego korzystają. Natomiast tak podsumowując ten, ten temat taki młodzieżowy na wsi, tutaj tak naprawdę co do danych nie potrafię powiedzieć, co może, co może powodować, że, że ta religijność tak właśnie, tak właśnie wygląda, a nie inaczej.
Zamykając właśnie jeszcze tą naszą rozmowę, chciałam się odwołać też do, do pańskich obserwacji jako, jako badacza społeczeństwa. Kiedy bierzemy pod uwagę strukturę wsi, osoby, które mieszkają na wsi, pracują na wsi, zdaniem pra- pana profesora, w którą to stronę tak naprawdę będzie, będzie zmierzało?
Tak?
Czy wieś podąży gdzieś tym szlakiem miast, gdzie będzie widać te procesy sekularyzacji, laicyzacji, czy rzeczywiście wieś zachowa, zachowa jakby ten większy, większy poziom religijności? Jak to się będzie tak naprawdę kształtowało w następnych latach?
No to jest też pytanie takie, jak będzie wieś wyglądała w najbliższych latach, to znaczy się, czy ona, tak jak tutaj mówię, się będzie nadal wyludniać, zapewne tak, czy, czy być może te rodziny będą coraz mniejsze, zapewne tak, i czy wobec tego te trendy obserwowane w tej chwili z większym natężeniem, czy też przyspieszeniem w mieście, czyli ta wspomniana przez Panią sekularyzacja, laicyzacja, jakkolwiek będziemy o tym mówić, tak naprawdę chodzi o to, na ile religia będzie nadal, bo, bo póki co, co w tej chwili jeszcze jest, na ile będzie nadal obecna w naszym codziennym życiu. Jak będzie się zmieniać życie na wsi? Na ten temat też są rozmaite przewidywania. Na przykład obserwuje się, że coraz większe są gospodarstwa na wsi, że, że takie niewielkie, rodzinne, prowadzone siłą ludzkich mięśni właściwie są, są już prawdziwą rzadkością, o wiele bardziej tak naprawdę optymalne z, z rynkowego, takiego ekonomicznego punktu widzenia są duże gospodarstwa rolne, na których kilkadziesiąt czy, czy nawet sto hektarów i więcej jest obsługiwane przez jedną rodzinę razem z jakimiś pracownikami, którzy którzy wykonują wyspecjalizowane czynności przy pomocy bardzo specjalistycznego sprzętu, więc to oznacza tak naprawdę, że jak myślimy wieś, że gdzieś jest jakaś rodzina, która trzyma narzędzia i, i, te, i te narzędzia razem z, z nauką, jak ich używać, są przekazywane z pokolenia na pokolenie, to wszystko też no, już staje się trochę nieaktualne, tak? Mówimy nie tylko o dopłatach, nie tylko o nowych technologiach, o, o geolokalizacji, o, o wykorzystywaniu też internetu, nie wiem, dronów i optymalizacji metod produkcji, hodowli i tak dalej, i tak dalej.
Więc trudno powiedzieć, na ile będzie to szło w parze, te wszystkie przeobrażenia, z tym, jak będzie religijność podążała. Tak? Być może będzie nadal, tak jak, tak jak, tak jak w miastach, coraz, coraz większa, coraz większa taka laicyzacja, ale też myślę, że tutaj chyba nie znam, nie wiem, czy w ogóle są jakieś badania w, w ostatnim roku na ten temat prowadzone, w związku z tym, że przecież obowiązuje dyspensa, to znaczy się, że chodzenie do kościoła co niedziela nie jest już takim wymogiem, który dotyczy wszystkich wiernych. Można powiedzieć, że jeżeli ktoś czuje jakąś obawę, czy, czy w ogóle obawia się swoje zdrowie związane z, z tą epidemią wirusa, to nie musi chodzić do kościoła, więc to znaczy, że tak naprawdę nie mamy w tej chwili żadnych danych na temat tego, jak wygląda religijność w tym roku, jak będzie wyglądała w kolejnym. Znowu są na ten temat różne przewidywania, że ludzie wrócą do kościoła, albo być może będą, nie wiem, w, w internecie uczestniczyć w, w jakichś uroczystościach, nabożeństwach. W tej chwili o, o świętach wielkanocnych myślimy przecież, więc tak naprawdę nie wiem, w ogóle to, to jest bardzo ciekawe pytanie, bo zapewne za rok, jak Państwo będziemy sobie to, tą rozmowę, nie wiem, czy, czy odtwarzać, czy, czy oglądać, czy przypominać, to już wtedy będziemy wiedzieli, a być może jeszcze nie, bo, bo pojawią się jakieś nowe, nowe zmiany. Natomiast jedna rzecz jest, jest pewna i to jest pewna od wieków, jest nią zmiana, tak? To jest jedna rzecz, która jest niezmienna, że, że, że wszystko się zmienia, a w tych czasach, w których żyjemy w tym roku, jest, są te zmiany tak trudne do, do dalszego przewidzenia, że właściwie chyba nikt nie jest w stanie tak jednoznacznie i pewnie przewidzieć, co dalej nastąpi, także w tym konkretnym temacie religijności.
Tak, to, to są rzeczywiście bardzo, bardzo trafne słowa, że jedyną, jedyną stałą rzeczą jest zmiana, bo ten rok mijający pokazał nam, że to, co myśleliśmy, że jest pewne, że jest niezmienne, niestety los śmieje się nam prosto w twarz, więc te, myśl, myślę, że to będzie też bardzo, bardzo interesujący obszar do badań dla samej socjologii, tego jak, jak um, społeczeństwo reaguje na te wszelkie zmiany, zarówno w kwestii religijności i zarówno też w innych dziedzinach życia. Miasto i wieś pozornie niby dwa światy, dwa, dwa światy oddzielne. Cały czas mówi się o kontrastach między, między tymi, tymi dwoma obszarami, ale też często się okazuje, że miasto i wieś łączy więcej niż nam się może wydawać.
Oczywiście.
Bardzo dziękuję za interesującą rozmowę. Tak naprawdę rozmowa temat rzeka, moglibyśmy kontynuować jeszcze godzinami. Moim i Państwa gościem dzisiaj był pan profesor U A M, doktor habilitowany Jakub Pisański z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.